Cześć! Dzisiaj zaprezentuję Wam lalkę Ariel z serii Pachnące Księżniczki Disney Princess od firmy Mattel. Nowa kolekcja Disneya to dwie wiosenne pachnące księżniczki, Arielka i Śpiąca Królewna. W tym filmiku pokażę Wam prześliczną Arielkę, ale obie lalki ubrane są we wspaniałe wiosenne kreacje, wzbogacone zachwycającymi akcentami. Arielka ma oczywiście czerwone, lśniące włosy z lokami po bokach. Na włosach widzimy fioletowy diadem z żółtymi kwiatkami. Na szyi korale, też z żółtym kwiatkiem. Poniżej widzimy piękną, błyszczącą sukienkę koloru morskiego. Sukienka jest bez ramionczek. Na górze ma turkusową falbankę. W pasie natomiast znajduje się fioletowa falbanka, oddzielająca dół sukni. Cały dół pokryty jest brokatem. Wzorki przedstawiają kwiatki i poniżej wykończona jest również falbanką koloru fioletowego. Do sukienki idealnie pasują fioletowe buty wykończone kwiatkiem i pokryte brokatem. Pachnące księżniczki to przede wszystkim księżniczki, które trzymają w ręku bukiet kwiatów. Kwiaty te pachną, możemy je powąchać. Prześliczny zapach. Księżniczki zwiastują nam przyjście wiosny. Jeżeli chcesz poczuć przepiękny zapach bukietu Arielki, to koniecznie musisz mieć ją w swojej kolekcji. A dostępna jest ona na megadyskont.pl.